Nie kupujcie numeru VIN, kupujcie auta. Jakiś czas temu przeczytałem taki fajny komentarz, że teraz nie sprzedaje się auta, teraz sprzedaje się numer VIN. I ja się z tym całkowicie, moi drodzy, zgadzam. Czytając kolejny komentarz, który Wam tutaj zaraz przeczytam i chciałbym, żebyście do niego się odnieśli i dali znać, jak Wy podchodzicie do zakupu auta. Car Vertical, jedna wielka ściema. Pieniądze wyrzucone w błoto. Sprawdzałem auto, które chcę kupić. 6 adnotacji, że auto uszkodzone, przebieg zaniżony i w ogóle. Poprosiłem zaprzyjaźnioną osobę, żeby mi sprawdziła to auto, bo z cepikiem się nic nie pokrywa. Sprawdziłem wszędzie, gdzie się da, łącznie z salonem i uwaga, z autem jest wszystko ok. Nie dajcie się nabić w butelkę, tak jak ja. No właśnie, moi drodzy, najważniejszą rzeczą zrobił się numer VIN. Nie przyjeżdżacie, nie oglądacie samochodów, czy to w komisie, czy od osoby prywatnej, tylko najważniejszy się zrobił numer VIN, bo korporacje Wam sprzedają. No właśnie, co Wam sprzedają? Kawałek papieru, w którym zawarte są jakieś informacje, za które nie biorą odpowiedzialności. Dlatego moja rada taka dla Was, jeżeli macie możliwość, najpierw podjedźcie, zobaczcie, obejrzyjcie sobie samochód, a później, jeżeli Was coś nie zaniepokoi w tym samochodzie, jedźcie, wykupcie sobie jakiś tam raport, a jeżeli macie możliwość, to weźcie zaufanego mechanika, niech Wam przejrzy to auto. Naprawdę powiem Wam, z tymi raportami to jest się zrobił jakiś jeden wielki cyrk. No ale korporacje potrafią dobrze grać i potrafią Was do tego namawiać. I oczywiście za to nie biorą żadnej odpowiedzialności, co jest najśmieszniejsze. Także, moi drodzy, nie kupujcie numeru VIN, kupujcie auta. Miłego dnia i dajcie znać, co Wy o tym myślicie.